Siema, elo tu Kelo. Dzisiaj gramy w Five Nights at Freddy's. Jak widzicie, noc trzecia, nie zwlekamy, zaczynamy. No dobra, Fredziok jest na kamerce. Dobra, ja się wyciszam, bo tutaj będzie gadać. Przy okazji będę coś robić, a wy go tutaj słuchajcie.
Hello, hello. Hey, you're doing great. Uh, most people don't last this long. I mean, you know, they usually move on to other things by now. Uh, I'm not implying that they died. That, that, that's not what I meant. Uh, anyway, I, I better not take up too much of your time. Uh, things start getting real tonight. Uh, uh, hey, listen, I, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, uh, try playing dead. You know, go limp. Then there's a chance that uh, maybe they'll think that you're an empty costume instead. Uh, then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you. I wonder how that would work. Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught.
Dobra. Już, już jestem. Jak widzicie, Chica się odpaliła. Czy ja nie będę tak patrzeć na kamery, bo zginę zaraz zapewne. Pierwsza A M. Musiałem sobie poklikać, bo mi się nudziło. Ciągle... A nie, myślałem. Gdzie ona jest? Tutaj. Ale że Bonnie się nie rusza? Ja patrzę na Soul Stage i na Pirate Cove. Ostatnio mi ktoś pisał, że w nocy trzeciej jest trudno, bo ten typ... W sumie to nie widzicie, kogo pokazuję. Nie Bonnie, tylko Freddy. Yy... W ogóle ktoś mi też mówił, kolega, żebym włączał i wyłączał kamerę na ten. Na West Hall Corner. Widzieliście coś? Gdzie jest Chica w ogóle? A tam nie wiem.
Będziemy jeszcze raz to robić. Może coś się stanie. Ale coś się chyba stało. No ciągle mi coś dam, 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 dam. Zostawcie mnie. Ja nie chcę słyszeć dam, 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 dam. To nie wiem, czy to Foxy robi dom, dom, dom. Ale, ale ja nie lubię takich rzeczy słyszeć. Nie podoba mi się to. Patrzymy dalej, bo coś się z tym plakatem stało. Freddy został sam. Tulu, tulu, tu. Patrzymy dalej. What the... Co to się stało? Co się stało? Czemu na tych tych It's me nie było Chiki? Może akurat Freddy i ten. Bo oni są takimi najważniejszymi. Może coś się z nimi działo, nie wiem. Dobra, bo to było bardzo dziwne. Ja nie, ja nie wiem. Tutaj Bonnie stoi? Ta, bo widzę ten. Yy... Trzecia A M. Zamknę sobie drzwi dla żartów. Turu, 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 turu. O kurde, Foxy się pokazał. Po tylu latach. Się za nim trochę stęskniłem. Ten plakat jest jakiś dziwny. A tu jest też jakiś plakat? Nie, tu jest... O kurde. Zasady są dziwne. No nie biegaj. Jel to nie wiem, co to jest. Sprawdzimy. Don, nie krzycz. Nie rób kupy na ziemię. Stój blisko mamy. Nie dotykaj Freddy'ego. Nie bij. I wyjdź. Też to słyszeliście?
Oh my god. Fredziak wyruszył. Co jest? A jak się uda to zrobić na luzie, to lecimy noc czwartą, ale piątej już w tej tutaj dzisiaj nie skończymy. U, dobra, czy, ale w ogóle nikogo w drzwiach nie było jeszcze. Mówili też, żebym wyłączał i wyłączał kamerę. Też mam sekret od kolegów. Tym razem to widziałem przez sekundkę. Mega dziwne. Hmm. No taki. Bonnie, czy ty się w końcu ruszysz? Ja tam czekam. Mi się nie nudzi. To jak zwykła praca, nic się nie dzieje tutaj. Tutaj nic nie biega. Ja sobie mogę na kamerki ciągle patrzeć. O, ruszył się. Zaraz będzie tutaj przy drzwiach. Ale piąta jem. Mamy to. Uuu, i co teraz powiesz na to? Uff. No, poszedł sobie. Jesus, to jest straszne. O, ale ma fajne uszy. A tam nie ma już Freddy'ego? W ogóle... A nie jest, to, to on tak... A, w ogóle zapomniałem. Jesus, mam cztery procent. Zamykamy się? Jak będzie jeden procencik. Dobra. Zobaczymy, czy wygramy. Ryzykuję własne życie. Chyba nie. Co on tak szybko wziął? O nie. O nie. Akurat wcisnąłem. I się udało. Aż mnie to dziwi... Dobra, jak za pierwszym razem to robimy jeszcze czwartą noc. Co to było? Przecież wcisnąłem to i się już szósta jem. Weźcie mnie nie straszcie.
Oh, hello! Hey! Hey, wow, day four. I knew you could do it. Uh, hey, listen, uh, I may not be around to send you a message tomorrow.
Dzień czwarty. Nie cieszy mnie to.
It's, it's been a bad night here for me.
Co to jest?
Um, I- I'm kinda glad that I recorded my messages for you uh, when I did.
Coś mu stuka. A sorry, miałem się wyciszyć.
Uh, hey, do me a favor. Uh, maybe sometime uh, you could check inside those suits uh, in the back room. Uh, I'm gonna try to hold out until someone checks. Maybe it won't be so bad. Yeah, I, I, I always wondered what was in all those empty heads back there. You know. Oh no.
To co w takim razie do nas będzie gadać w piątej nocy? Co do nas będzie gadać w piątej nocy? W takim razie. W ogóle Bonnie szybki jest. Już tutaj jest. <laughs> Sobie to się nie dziwię, czwarta noc, no. Pierwsza jem. Boję się o to, że będzie mi brakować Chicaretta. Bonnie. Nie muszę nic patrzeć. O kurde. Uuu, Freddy. Kurde, tutaj to strasznie się zaczyna. Strasznie jest. Strasznie zaczyna być. Dlatego ja się boję. A, już się nie patrzy. Ale ten plakat, ten plakat jest bardzo dziwny. Powiedzmy sobie szczerze, on jest bardzo dziwny. Freddy sam na scenie. Tutaj są te. Zapomniałem o procentach. Coś mi się wydawało, że, że to, że jak tak będziesz nawalał w to, to wtedy dostaniesz plus jeden procent. Kiedy on wszedł ze sceny? Co to ma być? Druga A M sześćdziesiąt pięć procent.
Eee. Chica jest tutaj. O kurde, dobra. Widzę, machamy sobie główką. Obserwujemy kamerki. Gdzie jest Chica? Ty sobie tutaj machaj główką, ja nie mam z tobą żadnego problemu. A to jest Chica. Cześć, Chica! Pewnie już bywała na trzy. Bawimy się z nim? Dobra. Chyba ludzie już zakończyli trend z trzydzieści centymetrów robi wrażenie. O nie! Jezu! Ale ja bym zginął. To to jest? To nie Bonnie. Gdzie, czemu w ogóle Bonnie? Te plakaty takie nie były. Te po prawej, tam gdzie są płaczące dzieci. One były inne. Tam był chyba Bonnie, Chica, Freddy. Coś się tutaj złego dzieje. Czy na pewno coś się tutaj złego dzieje, ponieważ no... Czy to jest normalne, że chyba animatroniki chcą cię zabić? Czy to jest normalne? No właśnie nie. I jeszcze tutaj płaczące dzieci są. To, to jeszcze bardziej podwyższa teorię, że coś tutaj jest bardzo nie tak. Nie można tego traktować normalnie. Bo to nie jest normalne. O, cześć Bonnie. To nie jest normalne i nigdy nie będzie normalne. Nigdy! Ale już nie ma tych tych, nie? No, mówiłem, że są zwykłe obrazki. O. A.
Lagujemy kameryczek. Lagujemy kameryczek. I zaraz mnie coś zaatakuje. O kurde! Skoczyłem! Co się stało? A byłem pewien. O kurde. To się chyba z nami stało, gdy przegraliśmy. To chyba takim akcentem, brutalnym akcentem, czyli tu nigdy nie używamy, yy, zakończymy ten odcinek. W następnym odcinku postaramy się zobaczyć, kto będzie mówić w następnym, w następnej nocy, bo już musimy przejść tą czwartą noc. Ona jest trudna. Może jest prosta według was, ale dla mnie ona jest trudna. Dobra. To, to ja was żegnam. Do następnego. Pa, pa.